Dzień dobry vlog, witam was w ostatnim już odcinku z Saletyńskich Spotkań Młodych. Dzisiejszy dzień no to w sumie już pożegnanie, pakowanie się, no i takie średnie rzeczy, jak widzicie. Już prawie się spakowałem, Maksiu też. No i cóż, my ogólnie musimy być pod sceną o ósmej, bo wtedy zaczynamy jutrznie. No i cóż, trzeba się zbierać. Sorry, nie wyspałem się trochę, od razu mówię. No. A, co wam od razu pokażę, co mi się udało wykminić, znaczy się wychwycić, dzięki koleżance. Krzycz, yy, krzyżyk saletyński, taki bajer. Bardzo fajny, więc będzie się, będzie noszony, więc może na odcinkach będzie go widać. No, kilka chwil później wysprzątane, żeby nie było. Maksiu właśnie poszedł sobie odnieść rzeczy, a ja muszę pilnować yy, pokoju, no i tam kontrolować resztę ekipy. No i cóż, my oczywiście się, mówiąc lekko, możemy spóźnić, bo już jest za piętnaście ósma, a ósmej zaczynamy modlitwę poranną Jutrznia, a stąd nie ma dwóch minut drogi, tylko jest trochę więcej, ale myślę, że zajedziemy. Tak więc być może za chwilę zobaczycie przebitki z drogi. No, my już jesteśmy pod sceną, prawie że. Czekamy na resztę ekipy. I cóż, będzie trzeba zaczynać modlitwę i bawić się ostatnimi chwilami z Dębowca. No, dobra, wracamy zająć miejsca.
Witam was w kolejnym już w sumie w kolejnej części tego vloga i to już będzie ostatni vlog, od razu mówię. Ech, jestem już u siebie w domku, jakby można w sumie zobaczyć. To nie jest nagrywane, od razu mówię, od razu po przyjeździe, bo po przyjeździe chciałem się ogarnąć, odpocząć, zrobić swoje, bo trochę miałem takiej pracy, że tak powiem, komputerowej, którą musiałem zrobić, a niekoniecznie e, dałem radę wtedy nagrać, dlatego troszeczkę z opóźnieniem to jest nagrane, ale nie jest takim dużym w sumie. No, taki kilkunastogodzinne można rzec, tak naprawdę. No i cóż, fajnie było na Dębowcu, nie ukrywam. No ale cóż, no skończyła się, tak powiem, ta era Dębowca. Mam nadzieję, że za rok też mi się uda nagrać jakieś fajne vlogi, bo nie ukrywam, no spodobało mi się nagrywanie vlogów, tak naprawdę, no bo to są moje takie pierwsze początki z vlogowania i możecie mi napisać pod tym filmem, jak mi to wyszło, co y, mógłbym zmienić podczas nagrywania, co wam się podobało, co, co się wam nie podobało, bo nie ukrywam, to jest dla mnie ważne, przepraszam, że tak palcem zrobię, ale telefon mi się rozładował, już mam dziewiętnaście procent, a ech, kabli nie mam. No i cóż. Napiszcie mi, tak jak mówię, co wam się podobało, co nie. Jak mi ogólnie wyszło vlogowanie, możecie go ocenić w skali od zera do dziesięciu, tu wam się wyświetla skala. No i cóż, no chciałem poznać tak naprawdę, cóż, przepraszam, że tak po prostu mówię, ale nadal mnie trzyma trochę jeszcze podębowiecka atmosfera, taka faza, że tak powiem, no i cóż.
Ech. Wróciłem też niedawno w sumie ze sklepu, bo musiałem się przejść, bo tak jakby mi się skończyły kable. Wszystkie mi się popsuły po Dębowcu, na ostatnich kablach jechałem. Tak więc zrobiłem sobie małe zakupy, trochę kabelków. Są tutaj y, trzy przewody mikro U S B oraz dwie przejściówki, ale do czego to zaraz się dowiecie. Tylko zrobimy mały unboxing. Zawsze to chciałem powiedzieć, zrobimy unboxing. No. Stwierdziłem, że sobie wybiorę właśnie takie kolorki, bo są bardzo fajne. Dobrze, przystąpmy, że tak powiem, do unboxingu. Sorry, że mam tu taki nieporządek, ale zaraz wam pokażę, o co z tym chodzi, bo to będzie temat może na kolejny odcinek, nie ukrywam, fajnie by było. Ale skupmy się może na tym, co tak naprawdę zakupiłem. Pierwszym są... Nie wierzę. Dobra, mniejsza. Pierwszym są takie fajne przewody z firmy T B. Taki sobie wziąłem. To są półtora metrowe przewody mikro U S B. Mam taki czerwony, fioletowy, fajny kolor, nie ukrywam, będę go najbardziej używał. Oraz taki w sumie kremowy. Każdy wyszedł po dziewiętnaście złotych za sztukę. Bardzo fajne przewody. Wyglądają na, tak, że tak powiem, e, bardzo wytrzymałe. To zrobię test i wam powiem, że tak powiem, w kolejnych vlogach, czy ogólnie odcinkach na kanale, jak to będzie wyglądało. Ale sobie w sumie otworzę jeden, ten mój ulubiony kolor, fioletowy. Jest świetny po prostu. Nie wiem czemu akurat fioletowy, ale to jest takie cosik. Z jednej strony ma, jak widzicie, nie przybliżę wam, bo nie da rady. Ale uwierzcie mi na słowo, mikro U S B, z drugiej zwykłe U S B. Sprawdzimy jego długość. Czy mnie nie kłamali? No wygląda na przewód bardzo długi. O, bardzo długi. Nie ukrywam, fajny jest, więc... A jakby z takich przedłużaczy zrobić taką fajną bransoletkę, znaczy się z takich przewodów? Napiszcie w komentarzach. Fajny, fajny, nie ukrywam. No i takich przewodów mam trzy. Po dziewiętnaście złotych polecam. Jeśli ktoś jest z okolic Dąbrowy Tarnowskiej, w Mikrochip, obok, nie, niedaleko rynku, bo tam jest taki sklep, kupicie taki przewód. No, jak nie, nie będziecie w stanie wyjaśnić, to pokażcie oto ten, że tak powiem, fragment filmu. O, to oni będą wiedzieć, o co chodzi. No. Odłóżmy. Kolejne są takie... A, puściła mi się piosenka, a nie chciałem, żebyście jej słuchali. To ja może wyciszę.
Dobra. Kolejną rzeczą, którą musiałem się zaopatrzyć do tego projektu, co tutaj, tak powiem, leży rozwalony, są takie przejściówki z SATA na... z Molex na SATA zasilające. To są dokładnie, zaraz wam pokażę jakie przejściówki. Takie przejściówki, bardziej tam komputerowi będą wiedzieć, o co chodzi. Gdyż... Yy, czemu mam zacięcie obrazu? Nie rozumiem tego. No dobra, mniejsza. Tu wchodzi mi zasilanie jednego rodzaju wtyczka, tu mi wchodzi druga. W sensie tu wychodzi, bo ja mam dyski z, z innymi rzeczami zasilającymi i tak muszę sobie radzić trochę przejściówkami, no. Bo tutaj ten zasilacz, który tutaj jest, to nie jest normalny zasilacz, tylko to jest serwerowy, dlatego muszę mieć takie przejściówki. A zaopatrzyłem się w dwie sztuki, po pięć złotych wyszły w tym samym sklepie. Bardzo dobrej jakości, polecam. No. A propos tego projektu, co wam właśnie mówiłem, co tutaj jest rozwalony, to stwierdziłem, że sobie, że tak powiem, zrobię małe centrum multimedialne, gdyż udało mi się dorwać dyski sieciowe. To są dyski na taką dziwną taśmę, bo to nie są najnowsze dyski, niestety, bo to jest, jak się dowiedziałem, komputer sprzed kilkunastu lat, przynajmniej części z niego, które są o dziwo sprawne. No, tak wygląda w, takiej, w takich sankach dziwnych dyski, no. Dla mnie ogólnie rzeczy serwerowe to są dość nowe rzeczy, no bo ja bardziej siedzę w takich normalnych konsumenckich rzeczach. No ale najważniejszą rzecz, rzeczą w tym projekcie jest ten oto wielki zasilacz, który niemiłosiernie głośno chodzi. Naprawdę nie będę go włączał, bo chodzi za głośno. Chociaż w sumie dla was to mogę zrobić, tylko że muszę, że tak powiem, zrobić sztuczne włączenie przyciskiem. Dlatego muszę odstawić, że tak powiem, mój cudowny telefon na statywie. Tak, nie dziwcie się, czemu siedzę na ziemi, ale tak jest. No, macie taki przynajmniej mały insight, yy, jakby, że mogą powstać kolejne odcinki. Mamy zworkę gotową. Dobra. I zostaje nic innego jak włączyć te zasilacze. Tylko teraz jest sprawa taka, bo włączyłem listwę zasilającą, mam taką fajną. Yy, Akar, polecam, bardzo dobre, z mrówki. Materiał niesponsorowany, żeby nie było. No i tak, te zasilacze jak się włączy jeden, bo tu ma taki fajny przycisk, yy, to piszczy alarm, że jeden nie działa, dlatego postaram się włączyć obydwa. Chociaż usłyszcie i też piskanie. Tego się nie da wytrzymać. I tu jest taki fajny przycisk, który to umożliwi wyłą- wyłączenie tego. Ale jak się ogólnie włączy drugi, to się przysłuchajcie, jak to buczy.
No właśnie tak, więc dlatego no... Jeszcze dużo pracy przede mną, żeby ten projekt ruszył. Może w kolejnych vlogach będę pokazywał, co z tym kombinuję, bo rzeczy mam fajne. A dla tych bardziej komputerowych czterysta watów jeden to dobry sprzęt. No. Tylko że stare złącza. Niestety. Dobra, wyłączmy to, bo to jest naprawdę głośne. Może tego na nagraniu nie będzie tak słychać. Ale no. Uff. No i cóż no. W sumie tyle wam chciałem powiedzieć w tym odcinku. Ja się będę brał tak naprawdę za montowanie tego wszystkiego. Za wzięcie się też muszę... <laughs> Przepraszam, że mi się mieszają mi się słowa, ale... Muszę się wziąć też za taki jeden projekt, który jest dla mnie bardzo ważny. Też trochę związany z kanałem. Ale to jest taka bardziej... Jeszcze tajemnica, że tak powiem, bo to jeszcze uzgadniam z kilkoma osobami, bo to nie jest taki projekt, że o wiecie, sami sobie robię, rozpisuję na kartkach, ale co wam mogę zdradzić trochę, to już wam pokażę, że projekt się robi na razie na kartkach, bo musimy rozrysowywać wszystkie schematy i różne rzeczy, ale będzie wesoło. I o, zapomniałem wam jeszcze coś pokazać, ale to później wam pokażę, bo to już po prostu wam muszę pokazać, bo to wychwyciłem na Dębowcu. Chociaż ja już to wcześniej robiłem, ale na Dębowcu wychwyciłem, więc uznaję, że to jest dobre. No i tak wracając, że mam y, ogólnie pięć projektów, które chciałbym zrobić. One są związane też z takimi wyjazdami młodzieżowymi, bo ostatnio też wychwyciłem kolejne młodzieżowe wyjazdy. Coś podobne jak Dębowiec, ale jednak są różniące się. I to właśnie pokazał na Instagramie, na story jeden z raperów zespołu Młode Koty, gdzie zapraszam was na kanał Młode Koty. Tu się wam wyświetla zdjęcie ich loga z kanału, więc sobie wejdźcie. Link w, link w opisie, tu w opisie. I właśnie zobaczyłem, że jedzie na jakieś dziwne spotkania i coś mi nie pasowało. Poszukałem trochę i znalazłem. Są jeszcze jedne takie konkurencyjne spotkania. Co prawda o nich pierwszy raz słyszę, ale one działają już też trzydzieści dwa lata. trzydziesta już druga edycja też była teraz. No i tak myślałem, może się tam wybrać, vloga też tam zrobić z każdego dnia, ileś tam będą dni w ogóle, no nie wiem. Z tego co wiem, tam siedzi się w namiotach, więc no. Ogólnie to się nazywa Franciszkańskie Spotkania Młodych, jakoś tak. Nazwa się wam tutaj oryginalna wyświetli, tutaj na dole gdzieś, no.
Więc nie ukrywam, że to jest jeden z takich projektów, że będę chciał pokazywać młodzieżowe inicjatywy, które są dobre, niekoniecznie złe, że pokazuję, że młodzież się umie bawić, integrować, że młodzież na przykład też coś działa w parafiach i udziela się w tym pozytywnym sensie, a niekoniecznie w tym złym. I właśnie no, z tego kilka projektów wynikło, ale pięć jest takich dobitych, a kilkadziesiąt jeszcze siedzi w głowie i takie to jest takie... Ee, ciężko coś ogarnąć tak naprawdę. Tak, słucham sobie ambitnych rapsów. Instrumental. Prima sort. No i tak jeszcze odnośnie tego jednego projektu, co wam tu mówiłem, że to się na kartkach rysuje, on będzie e, związany z technicznymi rzeczami. Oświetlenie, nagłośnienie, kabelki, programowanie, gdyż to jest taki zaawansowany projekt, gdzieś będzie siedziało ogólnie dziesięć osób w tym, łącznie ze mną. Gdzie ogólnie już pozdrawiam mojego przyjaciela, jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie i myślę, że naprawdę udzielisz mi się w tym projekcie, bo liczę naprawdę na ciebie i moja droga przyjaciółko, też na ciebie liczę. Mam nadzieję, że z chęcią przystąpisz do tego projektu. <laughs> Bo tak, do tego projektu będą i chłopaki, i dziewczyny, i ogólnie osoby, które będą też chciały, bo to jest też trochę młodzieżowa inicjatywa, ona związana też z internetem, ale powiem tak, nie, nie mogę wam zdradzić za dużo, bo, bo to nie jest od tego. Ale jeżeli chcecie właśnie takie, takiego vloga, gdzie mówię, jakie mam pomysły, począwszy właśnie od tego Dębowca, napiszcie mi na dole, ja wam zrobię taki materiał. Może nie będzie to ciekawe, bo to będzie głównie przegadany, nie wiem, tam właśnie z takim ujęciem, jak sobie teraz siedzę, że telefon trzymam po prostu w ręce na kilku selfie, siedzę sobie koło monitora, ale po prostu będę wam gadał, będę wam mówił to, co pojawi się na kanale, to co myślę zrobić. I może dojdzie do tego, że sp- dojdzie spotkanie z wami, nie ukrywam, byłoby fajnie. Ja już teraz mam, że tak powiem, jakby to powiedzieć, ogarnięte spotkanie w następnym roku na Dębowcu z osobami, które te, te vlogi oglądały, więc fajnie będzie, więc myślę, że stworzy się taka społeczność, która dużo zdziała. No. A na razie ja będę kończył, biorę się za ogarnianie, zmontowanie tego. Będzie masakra, naprawdę. Ja powiem wam, już trochę minęło od Dębowca, ale nadal się trochę czuję zmęczony. Dodatkowo jeszcze urodzinki. No i tak wiecie, będzie wesoło, także dziękuję za oglądanie każdego materiału z Dębowca. Za wszystkie łapki w górę, komentarze, wyświetlenia również dziękuję. No i cóż, myślę, że obejrzycie również ten, także dziękuję, trzymajcie się, cześć!